Cześć, dzień dobry. Witajcie na Polski Codziennie. Dzisiaj przydatne słowa z tematu miasto. Zbliżają się wakacje, dużymi krokami zbliżają się wakacje. Mam nadzieję, że wielu z Was odwiedzi Polskę. Przydadzą Wam się praktyczne słowa. Ulica, chodnik, miejsce, po którym chodzą ludzie, po którym spacerują ludzie. Chodnik. Przejście dla pieszych. Przechodzimy po przejściu dla pieszych, żeby przejść na drugą stronę ulicy. Dworzec. Na dworcu są pociągi i są autobusy. Dworzec lub dworzec kolejowy. Światła. Światła. Sygnalizacja świetlna. Na czerwonym stoimy, na zielonym idziemy. Rondo. Rondo. To rodzaj skrzyżowania. Po rondzie jeżdżą autobusy, jeżdżą samochody. Przystanek autobusowy. Tutaj czekasz na autobus. Przystanek tramwajowy. Tutaj czekasz na tramwaj. Metro. Tego nie trzeba tłumaczyć nikomu. Metro. W Warszawie są dwie linie metra. Warszawa jest jedynym miastem w Polsce, w którym jest metro. Stacja benzynowa. Tutaj wlewa się paliwo do samochodu. Tankuje się samochód. Budynek. Są budynki mieszkalne, takie, w których są mieszkania, apartamenty, i są budynki biurowe, takie, w których są biura.